Nałóż może spodnie dłuższe, komary ci pogryzą.
Jeżeli przez rok ma się czasy 50 kilka sekund, rekordy, to przejście na 49 sekund jest bardzo przełomowe. Właśnie to. A. Magda? Koniec ujęcia.
Każdy pies.
Ej, dobra, kto zna Bajaderkę? Ręka do góry. Ta. To jest jedyne publiczne wystąpienie Bajaderki tutaj, co jest paradoksalnie dziwne, bo często ją śpiewam.
Ej ty.
No. Ktoś zna Bajaderkę, czy nie?
Sorry.
Nie, ja zaśpiewam.
Ja.
Ej, to jest naprawdę piosenka...
Ja wiem, to jest pedalska piosenka.
Nie, to nie jest pedalska piosenka.
<laughs> Naprawdę pedalska.
Piosenka, która traktuje o smutnym fakcie, który wydarzył się na takim osiedlu w Warszawie.
To szybciej.
Warszawie, to czekaj, bo musi być preludium. Piosenka traktuje o smutnym fakcie, które się wydarzyło na...
Mówisz tak jak Kasia.
Piosenka traktuje o bardzo smutnym fakcie, który się wydarzył na takim osiedlu w Warszawie, na Woli to się nazywa, nie? Bo tam był taki sklep, on się nazywał Bajaderka. I tam się miejscowa okoliczność zaopatrywała w tanie wina. No i pewnego razu zamknęli Bajaderkę, nie? No i tacy jak pewna grupka ludzi, którzy zresztą mają zespół Obciach, nie? To taki z Warszawy, założyli ten zespół i tak śpiewają o tym smutnym fakcie, nie?
<laughs> Ej, to już wystarczy.
No i oni w ogóle znają mojego brata i czekaj, i go nauczyli, nie?
Rok temu też to opowiadałeś.
Piosenka jest bardzo smutna, jest bardzo łatwa, to może im pomożecie. Ja ją bardzo często śpiewam, jest łatwa, ale słuchajcie, dobra.
<laughs> Zamknęli nam bajaderkę.
Ale ja teraz zmienię w ogóle, jako że jesteśmy na wspaniałym biwaku.
I że zamknęli nam Morenę.
Ja to zmienię, bo zamknęli nam Morenę. No, dobra.
To już, za długie te preludium.
Zamknęli nam Morenę! Zamknęli nam Morenę!
<laughs>
Zamknęli nam Morenę! Zamknęli nam Morenę! Smutna moja dola! Nie ma gdzie kupić jabola! Zamknęli nam Morenę! Zamknęli nam Morenę! Przeżywam rozterki! I tu oryginał powinien być, bo nie ma bajaderki! Ale Moreny, nie? Zamknęli nam Morenę! Zamknęli nam Morenę! Kierownik jest siusiakiem!
A!
Przestań.
Bo chce 10 zł od głowy.
Ej, przestań.
No właśnie.
Ciszej.
Zamknęli nam Morenę.
Ciszej. Ciszej.
Zamknęli ją.
O, Magda, jakie odruchy.
No i chuj.
Piękne,
Tego nie było
Po
piękne.
słychać.
filmie?
Dobrze, wysłali.
Piękne, normalnie jest, tak się wzruszyłem.
Nie było słychać, że tego.
No i po filmie, ale...
Ta.
No i po powrocie, no nie?
A teraz gdzie jest wino?